Cześć, witajcie w kolejnym odcinku amatorskiej strefy A S G. Jeśli ktoś nie, jeszcze nie śledzi mojego kanału, ja jestem Sławek i zapraszam na dzisiejszy. W dzisiejszym odcinku y, recenzja kolejnej mojej recenzji repliki od J G, J G sześćset osiem w wersji drugiej myślnik dwa. Myślę, że to chodzi o wersję drugą, bo ona jest jednak troszeczkę zmieniona. Y, nie pokazywałem na, na kanale pierwszej wersji albo poprzedniej wersji. Y, mam tą drugą i ona faktycznie jak dla mnie sporo się zmieniła. Tam jest jedna ważna, bardzo ważna zmiana, jak dla mnie przynajmniej. I to Wam dzisiaj chcę pokazać. Oczywiście postrzelamy, pójdziemy do lasu i wszystko Wam tam pokażę, jaki ma zasięg. I przestrzelamy ją i zobaczymy. Pamiętajcie o zostawieniu dzwone-, yy, łapeczki w górę. Pamiętajcie, jeśli możecie, zostawcie suba i dzwoneczek, żebyście nie zapomnieli o kolejnych odcinkach, chociaż one nie wychodzą tak często. Po prostu nie mam na to czasu, a sprzętu mam sporo, który chciałbym Wam pokazać. W każdym razie w dzisiejszym odcinku replika od J G. Jeśli macie ochotę, zapraszam na odcinek. Nie będę tutaj przedłużał. Bardzo fajne pudełeczko, naprawdę zaskoczyła mnie replika za te pieniądze w tak fajnym pudełku. Co w pudełku? No przede wszystkim replika, wiadomo, otwieram to przy Was, znaczy oczywiście otworzyłem to szybciej, chwilę wcześniej, sprawdziłem. I co mamy? Mamy test repliki. Nie wiem, próbuję jakoś to, żeby tu Wam pokazać. Dobra. Tak, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt pięć. Tych tutaj jest więcej. Została sprawdzona już u sprzedawcy. W samym pudełeczku. No, próbuję jakoś tak fajnie pokazać, żeby nie zabierać już tego wszystkiego do lasu. Sama replika. I w samym pudełku mamy magazynek. High cap oczywiście. Ładowarka. Klasycznie. Wiadomo, bateria N I M H tysiąc sto. I sama replika. Aha, jest jeszcze wycior. No, wycior się przydaje, bo wiem, że nie do wszystkich replik one są. I sama replika bardzo solidna. Naprawdę powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się, ja zawsze to mówię, ale yy, może nie zawsze, ale nie spodziewałem się po replice za te pieniądze takiego fajnego ciężaru, że czuć, że się ma coś w ręku. Yy, to jest pierwsze wrażenie, jakie się ma po mm, wzięciu tego do ręki. Oczywiście zaraz pokażę, co dalej.
To sobie odłożymy. Bo kartonik, wiecie, fajny, naprawdę. Nie jak cemowskie, takie szare, zupełnie. Jest jeszcze manual, ale nie będę wam pokazywał. Ciekawostka, przejrzałem sobie go, to aż z ciekawości. Tam jest jeszcze stara, stara taka ty, rurkowa ładowarka do magazynka, że do rurki wsypało się cieniutka rureczka, wsypywało się kulki i taki był dobijacz, który, przez który dobijało się kulki, żeby one wpadały do magazynka, e, do midcapa albo do D H P-a e, się je po prostu wsypuje i, i tyle. Dobra, odkładam to na bok. Postawię z boku, będzie widać. E, I jedziemy. Składana kolba to pierwszy. Fajna, naprawdę, to jest po prostu, no, cały czas dla mnie to, ja tych replik już trochę w ręku miałem, ale ona za te pieniądze naprawdę, naprawdę sprawia dobre wrażenie. E, Tu mamy taki guziczek, wciskamy i, i tak samo jak chcemy złożyć i mamy złożone. Tego guzika nie trzeba wciskać, jak się rozkłada. No już tak roz, z rozbiegu. Mm. W niektórych replikach, niektórych z replik pokazywałem, że tu jest tylko taki cieniutki pindolek. Tu jest naprawdę takie fajne, to mocne, że jak go zaskoczy, to trzyma, że można z tego na krótko jakby się, no wiecie. Ale o tym y, pokażę to po prostu w lesie. Mm. To mamy to. Rozłożę tą, rozłożę tą kolbę. Automatycznie wciskam ten guzik, nie wiem czemu. Y, o czym zawsze mówię, czy to jest wyczuwalne? Tu jest bardzo wyczuwalne. Moim zdaniem naprawdę to nie ma, że tam średnio, mocno wyczuwalny taki jest ten, to słychać. On jest taki naprawdę e, solidny. E, kolba składana e, nakładką gumową. Co dalej? Bateria. Bateria jest tutaj. Moment. Tu jest, tu jest, e, jakby to wam pokazać. Tutaj u góry repliki, w tym miejscu jest taki pin, który wyciągamy, wypychamy z przeciwnej strony, wyciągamy to do przodu przez lufę i tutaj, a muszę odwrócić, tutaj jest miejsce na baterię. Teraz to nie będę tego robił, pokażę to wam po prostu w lesie. Chcę tutaj tylko takie detale wam pokazać. I tam ba- baterię przetestuję tą oryginalną, oczywiście włożę jakąś jedenastkę.
To nie jest zbyt skomplikowane, siedzi z powrotem i pin wkładamy w ten otwór, zaskakuje, gotowe. Magazynek, magazynek high cap, jak mówiłem, high cap na czterysta siedemdziesiąt kulek, więc dużo. Odpinamy, zapinamy. Są konwersje do magazynków do M cztery, więc można sobie też je zmienić. Gdybyśmy w drużynie mieli ludzi, którzy mają więcej M cztery na przykład, czy tak jak ja ogólnie tego typu replik, to jest możliwość takiej konwersji, więc to też jest plus. Jest fajnie ciężka, dobrze się trzyma. Mm. Maszyny R I S, możliwość zamontowania dodatkowych szyn, chociaż tu od spodu jest, ale z dwóch stron, gdybyście chcieli zamontować, to są. Tak, są oryginalne e, muszka i szczerbinka. Gdyby ktoś nie miał na początek czegokolwiek, żeby dołożyć, tylko chce po prostu już teraz od razu kupić i strzelać. trzysta sześćdziesiąt F P S-ów e, to nie jest tak źle, bym powiedział. Myślę, że bo tu jest sprężyna sto dwadzieścia. Myślę, że można byłoby włożyć do tego sto trzydzieści sprężynę i w granicach czterystu F P S-ów myślę, by to miało. I wtedy to już jest całkiem fajnie. No ja mówię, zawsze mówię o grach do lasu. E, bo wiecie, do C Q B ja w C Q B się nie bawię, mnie to jakoś nie kręci. E, chociaż zdarza się, że ale to wtedy na pistolecie się wchodzi gdzieś na krótko, na szybko i wtedy e, nie korzysta się z repliki głównej. Co jeszcze? Tu macie taką wajchę tutaj u góry. Odginam ją na bok, można w drugą stronę. Odgina się na bok i tutaj macie komorę hop-up. Widać, widać. Można to odsunąć i tu z, gdybyśmy chcieli strzelić, strzelić, przekręcić, to zostawiacie to jakby w takim, odsuwacie i zostawiacie w dolnym położeniu. Jeszcze raz wam pokażę. I tu wciskacie i możecie sobie parę strzałów oddać, przeregulować, parę strzałów oddać, przeregulować. Przydatna, pomocna rzecz, bym powiedział. E, I cóż, jeśli bym o czymś zapomniał, yy, zdejmowany oczywiście jest yy, tłumik ognia. On jest tutaj na imbusika. Można założyć tłumik, yy, można założyć kolimator, A C O G a czy jakikolwiek inny celownik.
I co? Chyba tutaj bym powiedział wszystko. Resztę powiem za chwilę, jak tylko pójdziemy do lasu, postrzelamy. To pewnie tam jeszcze coś się wyjdzie, bo ja zawsze mówię, zawsze o czymś zapomnę. Także w tej części tyle. Jedziemy do lasu i co? Postrzelamy i się pobawimy. I tym szybkim sposobem jesteśmy w lesie, gdzie będziemy strzelać z repliki od J G. Przetestujemy ją oczywiście, zrobimy chrono na kulkach zero dwadzieścia i zrobimy na czymś cięższym, bo ostatnio ktoś mi pisał, po co robić chrono na dwudziestkach, skoro nikt z tego nie strzela, ale robimy chrono na dwudziestkach, dlatego żeby porównywać to do innych replik, które, tak jak mówię, wyciągnięte z pudełka, z pudełka są bez, bez żadnych ulepszeń, że tak powiem. Więc najpierw kulki chrono na kulkach dwudziestkach, potem na czymś cięższym, nie wiem, na trzydziestkach, trzydziestkach dwójkach. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie. E, oryginalny magazynek, niestety nie mam innych magazynków, więc e, będzie tylko ten, który jest oryginalny. Replika wygląda jeszcze tutaj w słoneczku, Wam pokażę. W końcu przyszła wiosna i możemy fajnie sobie wyjść do lasu. Z tej repliki zostało wystrzelone może pół magazynka, także jest naprawdę nówka. Kupiona na jakiejś świątecznej promocji dawno temu, nie było okazji po prostu. Więc i na końcu ten gadżet, o którym najbardziej mi zależało, dlatego też postanowiłem sobie ją kupić, żeby taką replikę mieć i wam pokazać. Więc dobra, chrono i jedziemy. Niestety magazynki high cap. Tu nie ma, że się kończą yy, kulki i tyle. Trzeba po prostu podkręcić. Dobra. Przejdź do kamery. Także mamy gdzieś około trzystu siedemdziesięciu, trzystu osiemdziesięciu. Yy, myślę, że tak wychodzi. Spróbujemy jeszcze sprawdzić szybkostrzelność i tyle.
dziewiętnaście.
Jaka szybkostrzelność?
trzysta dziewiętnaście i trzysta czterdzieści F P S.
Yy, sto cztery, tak? Yy, szybkostrzelność.
Nie.
Gdzie, gdzie tu masz?
dziewiętnaście R S.
A, tu jest, no. Pokaż.
dziewiętnaście kulek na sekundę.
Weź daj do tego. Nie wiem, czy to widać? Chyba widać, co? O, jeszcze wyżej telefon daj. Wyżej troszkę. O, dokładnie. Dobra. No i mamy to. Dobra. Yy, z jakimiś problemami nie chce nam się połączyć z telefonem. W każdym razie yy, ustawiliśmy już tarczę. Nie wiem, czy ją tam widać, ale jest. Ustawiliśmy na trzydzieści metrów, od tylu zaczniemy i na kulkach dwudziestkach, więc jedziemy dalej.
No i teraz różnica już, <laughs> różnica już jest widoczna, nie? No to trzeba się wstrzelać. Yy, tam będzie widać, co Bartek trafił. Druga próba. Yy, podjęliśmy, Bartek już, już się wstrzelił. Widać różnicę, co oczywiście widzieliście na tarczy z drugiej kamery. I to było trzydzieści metrów. Mamy miarkę już, nie mówię o krokach, tylko o miarce trzydzieści metrów na sto procent. Teraz co? Zmieniamy na trzydzieści metrów, na pięćdziesiąt metrów i kolejna próba.
Na pięćdziesiąt.
Jedziemy. No yy, i co, Bartku?
Dolatywać dolatują, ale z celowaniem już jest kiepsko, bo kulki lecą lobem w prawą stronę.
Aha, czyli, czyli no pięćdziesiąt metrów, yy, no już niestety. A mamy baterię jedenastkę i kulki zero dwadzieścia. Wiesz co, spróbujmy jeszcze.
Może z automat, auto.
Yy, mam, mam ze sobą kulki zero trzydzieści. Więc wrzucimy kulki zero trzydzieści i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I spróbuję teraz jeszcze z auto. Zobaczymy.
Aha, jeszcze auto na dwudziestkach.
Tak, jak chłopek daje sobie radę z auto.
Dobra, to dwudziestki jeszcze. I auto.
Lepiej.
Uff, lepiej. No dobra, zmieńmy kulki na te trzydziestki i zobaczymy, co wtedy.
No i w ogóle się skończyły kulki, także...
Mamy kulki trzydziestki. Jedź od razu na auto. I zobaczymy, czy one faktycznie troszeczkę lepiej lecą. Bo nie mam tak dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem by się przydało, ale ja taki, z takich nie korzystam.
Dwudziestki piątki myślę, że to byłyby najlepsze.
No dwadzieścia pięć, ale zobaczmy na tych trzydziestkach. Zobaczymy, czy to zadziała, nie? Dobra, jedziesz. Czyli do tej repliki kulki dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem może? dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
W oryginale oczywiście, bez żadnych zmian, bez żadnych kombinacji. To byłoby chyba optymalnie. I wtedy pięćdziesiąt metrów i myślę, że one więcej dalej nie polecą. Na tej oryginalnej sprężynie, na oryginalnym, na oryginalnych gadżetach, nie?
Szybko się kończą.
E, magazynek High Cap, oryginalny, szybko się kończą, właśnie. To jest też jakaś informacja dla Was. Ciągle trzeba to podkręcać. Widzieliście, ile Barek wystrz-, Bartek wystrzelił tutaj kulek i one już, już trzeba to podkręcać, nie? E, dobra. To co jeszcze? Dobra, jaka jest twoja opinia, Bartek? Jak na replikę za trzysta pięćdziesiąt złotych, bodajże kupiłem tą replikę, tak jak powiedziałem wcześniej, przed, na mikołajkową promocję jakieś.
Właśnie, ile dałeś?
No nie wiem, teraz ono kosztuje w granicach czterystu, podejrzewam czterystu pięćdziesięciu.
Czyli moje zdanie, dla każdej osoby, która chciałaby zacząć, nie jest pewna, nie wie, czy chciała bawić się w A S G, trzysta pięćdziesiąt złotych na początek, trzydzieści metrów, czterdzieści, zakup godny uwagi. Wiadomo, to plastik, ale nie jest ciężki, lekka. Ale do czterdziestu metrów można strzelać jako pierwsze, żeby w ogóle znaleźć się, czy czujesz się w A S G. Polecam.
No, moja opinia jest podobna, że ta replika, jak za te pieniądze, na początek właśnie, dla kogoś, kto startuje, e, jest całkiem spoko.
No tak. Tylko moja dygresja, jednak trzeba dokupić jakiś nawet najtańszy kolimatorek, bo te przyrządy mechaniczne okropnie się z nich celuje.
I tak, i jeszcze jedną rzecz pokażę. Ostatnia rzecz, o której mówiłem, co mi się podoba w tej replice. To jest, to jest, y, seria druga, czy wersja druga. I tutaj macie imbus. To jest imbus, imbus, imbus. Kurde. sześć milimetrów. Zobaczcie, wkładacie imbus tutaj od tyłu, żadnej zaślepki tu nie ma, po prostu go wkładacie, przyciskacie, przekręcacie i macie sprężynę na wierzchu. I to jest zaleta. Spręż-, można oczywiście włożyć sobie troszeczkę silniejszą sprężynę. Nie ryzykowałbym zbyt dużej, bo ta replika może tego nie wytrzymać. Yy, ale jest taka opcja. Jest taka opcja. Tak? Patrz, bo źle włożyłem, zamiast włożyć tą dłuższą częścią, to włożyłem tą krótszą. Yy, o, i tyle. I to jest plus tej repliki w porównaniu do repliki, yy, w pierwszej wersji. Tak jak mówiłem, to jest wersja numer dwa. I tym chyba sposobem chciałbym zakończyć ten odcinek. Dziękuję Wam, że byliście z nami, ze mną i z Bartkiem. Zostawcie taktycznego, e, taktyczną łapkę w górę, e, zostawcie komentarz, e, uśmieszek, łapeczkę, e, subskrybujcie kanał. Dziękujemy wielkie, że byliście z nami. Na dziś to tyle.
Serdeczne dzięki i do zobaczenia w następnym filmie.
Do zobaczenia.
Kurwa, to jest jeszcze szybciej niż umie się sprężyna wymienia.